Cześć, z tej strony Łuki i witam was w kolejnym odcinku na kanale i to jest akurat odcinek typu jak powstają moje filmy, czyli jak montuję w Vegasie. Na temat OBS-a jak nagrywam, to już był filmik, więc no cofnijcie się paręnaście filmów do tyłu, bo wiem, że poradniki takie robiłem, a teraz nadszedł w końcu czas, aby zrobić poradnik na temat jak ja montuję swoim sposobem w Vegasie. Więc no, bez żadnego przedłużenia lecimy do Vegasa. Jesteśmy, słuchajcie, już w Vegasie i nie wiem, czy moja kamerka tutaj będzie tutaj na dole w prawym dolnym rogu, bo tak tutaj nikt się tak pewnie mógł jej postawić, bo wszystko jest ważne. Akurat, słuchajcie, ja pracuję na jednym monitorze, czyli mówiąc, no ja montuję na jednym monitorze. Więc no, od czego trzeba zacząć? Najpierw uruchamiacie Vegasa, tak jak wiecie o co chodzi. Wchodzicie w foldery i szukacie sobie swoich nagrań, tam gdzie macie ogarnięte nagrania, więc no, ja wchodzę w swoje foldery, na przykład vlogi. Więc mam tutaj vlogi, słuchajcie, i te wszystkie vlogi, które tutaj są, ja je wszystkie będę przerzucał sobie tutaj na oś czasu, więc no, ja sobie je teraz tutaj wszystkie zaznaczę, czyli Ctrl A, wszystkie zaznaczę i teraz wszystkie vlogi przesuwam, słuchajcie, sobie nie tu, lecz tutaj też bym mógł, ale ja bym tutaj, no, obojętnie, a po tutaj na tą oś czasu, tutaj możecie sobie to przesunąć, a potem tutaj wrzucić. Więc no, a po tu puszczacie, teraz ja teraz tutaj macham myszką, a po tutaj na oś czasu. Zobaczymy, co to da i ja sobie teraz tam na oś czasu i tak trzy razy tak robiłem i teraz to będzie mój czwarty raz. Jak wrzucicie, to widzicie, że tutaj wam teraz pokazały się wszystkie nagrania i tutaj czegoś pyta się was Vegas, więc no, oczywiście nie wiem, czemu mi się to usunęło. Klikacie sobie motylek, żeby wam się to ponownie nie wyświetlało i jest. I teraz wszystko fajnie tutaj się wrzuciło. No i słuchajcie, tutaj ja jest oczywiście i można zacząć montować. Teraz pytanie, gdzie ja mam tutaj początek całego wideo? Tego właściwie, słuchajcie, ja nie wiem. I bym musiał lecieć po datach, czyli tu macie 17, 20, czekajcie, bo ja to źle teraz patrzę. W sumie sam nie wiem, co teraz jest pierwsze, a co nie. Tutaj jest godzina nagrania, ale tutaj jest data, czyli to będzie 2020 05 23, tak? 20 05 24 i to chyba leci wszystko od najmniejszego do największego i chyba tak to czuję i tak to chyba będzie. No, najprawdopodobniej tak to będzie.
Tak. Tylko że ja tak mało miałem nagrane, aż mi się wierzyć nie chce, ale najprawdopodobniej tak. Więc to tutaj jest mój pierwszy filmik. Więc to pierwsze nagranie sobie tutaj wrzucam na oś czasu, ale teraz bym się pomylił, ponieważ wszystko tutaj mam na osi czasu. Więc no jest git. Teraz sobie, słuchajcie, sprawdzamy. Od nowa lecę i teraz sobie poszukam jakąś muzykę, ale zanim nie poszukam muzykę, to bym musiał zmontować sobie najpierw pierwszy urywek, czyli jeszcze raz wchodzę sobie w dysk F, tam gdzie mam wszystko zapisane, to YouTube'a i teraz muzykę. I ja sobie teraz tutaj, słuchajcie, wybiorę muzykę, która mi będzie pasować, bo wszystkie mam ściągnięte z internetu bez praw autorskich. Dobra, mam wybraną muzykę, nie trwało to długo. I teraz sobie tą muzykę przyciągam sobie na oś czasu, tutaj. Folder limanizuję, bo będzie mi potrzebny później. I teraz robię coś takiego typu, bo tutaj teraz jak widzicie, tu w tym miejscu, tutaj normalnie jest nagranie, tak? Tutaj widzicie falę dźwięku i tutaj akurat coś mówiłem, a tutaj nic nie mówiłem, czyli można powiedzieć, że w tym miejscu sobie robię cięcie, czyli tutaj klikuję sobie na oś czasu i jeszcze raz klikam tutaj i coś takiego wam się zrobiło, zaznaczyło się wam. Klikam sobie S i teraz klikam sobie na urywek, który chcę usunąć, czyli tutaj i delete i się usuwa. I nie ma tego. Teraz sobie przyciągam to jeszcze bardziej w lewo i teraz sobie taki efekt sobie nakładam, czyli musicie najechać sobie tutaj tak, na taki róg i taki falowaty łuk się musi wam pokazać. Przeciągacie ile tylko chcecie dać do tego efektu. Ja sobie dam tyle. Teraz zajmiemy się ścieżką dźwiękową, czyli muzyką, naszym podkładem muzycznym. Czyli ona będzie teraz za głośna, zobaczcie sobie sami. Właśnie sobie tak leżę i leżę i leżę. Jest za głośno, nie? Zagłusza mój dźwięk. Cofam. Tutaj oczywiście cofam, nie? Tu tym. I teraz tutaj mam oś czasu i tutaj nie trójka linijka, tylko pierwszym tutaj stopniem idę w lewą stronę. Jak widzicie, po lewej stronie od razu są na minus. Decybele są na minus, czyli ja to wyciszam. Ja to zazwyczaj wyciszam to 30 to 32. Za daleko pojechałem. Coś takiego, 33 minus 33 może być. Teraz sprawdzam jeszcze raz i muszę sobie teraz podgłosić sobie słuchawki na full, bo to tak będzie jakby byłoby na ultra full detalach, jak ja będę na przykład sobie oglądał film, nie? I teraz Ustawiłem sobie ścieżkę dźwiękową i teraz sobie sprawdzimy jeszcze raz, jak teraz to brzmi.
Właśnie sobie tak leżę i leżę i leżę.
Nie, nadal jest za głośno. Czyli tutaj w tym miejscu, tu cię teraz macha myszką, tutaj sobie to ustawiłem głośność, ale to jest nadal źle. Czyli teraz tutaj macie na ścieżce dźwiękowej u góry taki spuścik, nie wiem, taka kropka minus taki. Klikacie go i przeciągacie w dół, ile tylko chcecie. To znaczy, że możecie to wyciszać. Oczywiście to można, słuchajcie, robić podczas nagrania filmowego, czyli tutaj można puścić sobie podgląd, jak ja to teraz robię.
Właśnie sobie tak leżę i leżę i leżę.
I teraz
I tak pomyślałem, że odpalę sobie live streama. A tak na poważnie?
widzicie? Widzicie? I teraz sobie właściwie oglądałem podgląd i tutaj mam normalnie teraz ściszyłem sobie ścieżkę dźwiękową. Więc no, jeszcze dwa razy tak wam pokażę. Posłuchajmy sobie najpierw pierwszego urywku, jak tutaj on tutaj powstał i jak on tutaj teraz jest. Akurat ja bym mógł tutaj, słuchajcie, dać na początku filmu jeszcze animację typu subskrybuj kanał albo coś takiego, ale ja to przestałem dawać, bo wiem, że jeśli będziecie chcieli, jakaś nowa osoba będzie chciała, zasubuje, albo zalajkuje, udostępni i tak dalej. Więc no, to zależy od widzów, a nie ode mnie, więc no, ja tylko tutaj robię taki śmig-mik. Przy montowaniu vlogów jest dużo pracy, wam powiem, bo to wszystko trzeba klatka po klatce sprawdzić. A jeśli chodzi o gameplaye z gier, no to 10-15 minut i macie to zmontowane. Przy vlogu można siedzieć dobrą godzinę. A jak się wam program się skraszuje i plus screen wyskoczy, wyłączy się wam i wszystko od nowa robicie. Więc no ja radzę jeszcze tutaj sobie, słuchajcie, zrobić coś takiego jak save. Tutaj macie u góry save na pulpit. I ja go nazywam zazwyczaj vlogas. Vlogas. Ok. I się zapisało. Dobra, sprawdźmy teraz sobie, jak wygląda pierwszy zmontowany pierwszy zmontowany urywek, ale może coś do niego dodamy, zobaczymy.
Właśnie sobie tak leżę i leżę i leżę. I tak pomyślałem, że odpalę sobie live streama. A tak na poważnie? Czekam, aż live się rozpocznie, bo już mam akurat zrobione sobie wszystko przygotowane, a zresztą co ja się będę, pokażę wam,
I teraz jak wam pokażę, no to teraz tutaj widzę, że trzeba to wyciąć. Czekajcie. Dobra. Tu będę wstawał i teraz tutaj cięcie robię znowu tak samo, zaznaczam i tak samo jak robiłem na początku. No i teraz to wyrzucam. Urywek jest niepotrzebny.
Przewijam dalej. I teraz kolejna część filmiku sobie daję tutaj. I teraz, żeby tutaj tak nie skakało klasa po klasie, to teraz ja to sobie tutaj wchodzę w Transitions, coś takiego, trzecia zakładka od prawej. Wy możecie mieć te zakładki pomieszane. I teraz sobie poszukam tutaj jakiejś sceny fajnego ujęcia, przejścia jakiegoś fajnego. Takie zbyt surowe te przejścia są. Nie tak. Nie tak, nie tak. Flashpinga tutaj nie chcę dawać. Tutaj mogę dać takie różne kolorystyki. Może bym sobie akurat tu dodał. Tak sobie właśnie patrzę i szukam teraz. Takie plamy sobie dam. Nie będzie. Nawrócę sobie na klip. Tu możemy sobie to przejście edytować, ile tylko chcemy. Ja tylko edytować nie będę, więc to wyłączam. I teraz sam ten klip się przesunął zazwyczaj, a zazwyczaj trzeba go przesunąć, więc no jak tak jest tutaj wrzucony na klip i robiliście to samo co ja, to właściwie on tutaj się sam ustawił, ale można też go tutaj manewrować po swojemu. Więc no ja to przykułciałem, bo tutaj jest tyle warstw, czyli tutaj jest cichutko i teraz jest przejście, więc no zobaczmy sobie to przejście.
Że wam
O, i przejście działa.
Mam wszystko sobie tutaj, słuchajcie.
Bingo, fajne przejście. O to chodziło. Ja sobie przejść wracam na projekt do moich urywek i sprawdzamy sobie dalej, teraz dalej. Więc no, sprawdźmy sobie teraz od nowa, jak to wszystko wyszło.
Właśnie sobie tak leżę i leżę i leżę i tak pomyślałem, że odpalę sobie live streama. A tak na poważnie czekam, aż live się rozpocznie, bo już mam akurat zrobione sobie wszystko przygotowane, a zresztą co ja się będę, pokażę wam. Mam wszystko sobie tutaj
Tylko... Dobra, lecimy dalej. Przewijamy sobie, bo tam będzie już normalny filmik, przewijamy to sobie dalej.
I tylko teraz wystarczy, słuchajcie, czekać sobie na live'a, aż odpalę.
Jest git. Jeszcze jeden klip z wami zmontuję, słuchajcie, i potem zobaczymy, czy to jest potrzebne przejście, czy nie. Za chwilę się przekonam.
Słuchajcie, czekać sobie na live'a, aż odpalę. Więc no. Jeszcze nie wiedziałem, że takie live'y są u mnie na kanale.
Tak, tutaj nie trzeba przejścia żadnego. Lecimy dalej.
To koniecznie.
Dobra, jak kolejny klip przesuwam, łączę, zobaczymy, co z tego wyniknie teraz.
Zostawiacie łapy w górę, pff, co ja pierdzielę. Przyszłość.
Kuźwa. <laughs> Widzicie? Sam powiedziałem, zostawiacie łapy w górę. I teraz ten klip trzeba wypindolić, usunąć go i go nie powinno w ogóle być. I właśnie teraz, właściwie teraz dowiadujecie się, że ja zrobiłem sobie faila. Bo ja nie chcę mówić o lajkach i tak dalej. I tak jak właśnie mówiłem wam na początku, od tego decyduje widz. Więc lecimy dalej.
Właśnie Wszystko mam
Tamten klip usunąłem i teraz lecimy znowu to samo, ale klip sprawdzony i usunięty.
przygotowane. I
I na tym, słuchajcie, wszystko tak to polega, więc no teraz tutaj skończyła mi się ścieżka dźwiękowa. Ja będę sobie tutaj teraz szukał dalej ścieżkę dźwiękową. Jeśli będę coś, słuchajcie, ciekawego teraz robił dalej, to ja wam to pokażę, bo jak na razie to ja będę tylko przesuwał klipy. Bo jak na razie to żadnych animacji, ani żadnych takich fajnych tam takich tam, jak to można powiedzieć, dźwięków takich specjalnych dla beki nie będę stawiał, bo nie widzę takiego sensu, takiej potrzeby, więc no, wystarczy tylko pobawić się w ciemnoty. No chyba, że tak jak właśnie oglądaliście <clears throat> pierwszego vloga, czyli można powiedzieć z jak kosiłem sobie trawkę, no to tam właściwie przyspieszyłem sobie tempo, ale tutaj właściwie przy vlogu nie trzeba, bo to jest taki luźny vlog, ale teraz ja tylko będę jeździł sobie na skatepark, więc no tam wam powiem, że fajnie będzie przy montażu trochę sobie posiedzieć. No nic, ja idę to sobie zmontować i zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj wam ciekawego pokażę, czy tutaj tylko będę sobie przesuwał klipy i audio ścieżkę sobie tylko tutaj tak dodawał. No tak, wiecie, na czym to polega. Idę to montować. No tak na chwilę jeszcze tutaj, słuchajcie, jestem i tutaj, słuchajcie, jestem właśnie już teraz w 6 minucie prawie montowania odcinka tego vloga. I tutaj właśnie jest tak, stosuję sobie autkiem i tutaj jest teraz do wycięcia i do wygłuszenia i tak dalej. I to właściwie teraz wam pokażę, bo tutaj chyba raczej nie będzie nic do przyspieszenia, tak mi się wydaje. Więc no przy was teraz to ogarniemy teraz.
Babci widzimy się później. Może wam pokażę fajne tereny, które w naszych rejonach,
Dobra. Zobaczymy dalej. Sobie ten klip odsunę.
w naszym regionie tutaj występują.
Dobra. Tam nic nie trzeba wycinać, ale tutaj tu będzie muzyka z radia, czyli prawa autorskie, czyli trzeba teraz to wyciszyć sobie, bo jak ja tam to sobie słucham jakiejś tam muzyczki. I teraz <clears throat> trzeba wyszukać sobie jakąś fajną muzyczkę. Znalazłem, słuchajcie, sobie tutaj już muzykę i mam teraz dwa do wyboru, taką łagodną i taką z basem. Ja sobie wybierałem to z basem. Przesuwam sobie na osobną ścieżkę dźwiękową, zwróćcie uwagę, nie tutaj. Za chwilę wam przesunę, bo tutaj akurat to wam tutaj przeszkadza kamerka, więc no tutaj wrzucam, najpierw tu, odlimanizuję, przyciągnę sobie ścieżkę całą na lewo i teraz, żeby to ładnie było tutaj z klipem akurat tym tutaj od auta, czyli teraz gdzie to było? Teraz to było w tym miejscu, tutaj w tym miejscu, czyli teraz tu to będzie niepotrzebne. Klikam sobie na ścieżkę tu, przecinam, klikam sobie na to, usuwam, klikam sobie teraz tutaj na ten łuczek, szukam go, troszeczkę go wykuszam, zobaczmy, jak wyszło.
Tutaj tak trochę uważać.
Tutaj nie mam już wam nic tak ciekawego do powiedzenia. To ja
Tak, słychać w tle, jak ja mówię, że muzyka się wycisza. Teraz jak będzie ten klip, jak jadę sobie polami autem, no to teraz przesuwam sobie ten klip, tutaj widzicie, że złapałem tą ścieżkę dźwiękową. Przesuwam sobie w lewo lub i to sobie na linię niżej. I teraz tak mniej więcej razem z tym klipem puszczam sobie tutaj i się tutaj tak wszystko fajnie tak pokazało. Teraz sprawdźmy, jak to będzie wyglądało.
w naszym regionie tutaj występują.
Niby jest wszystko ok, tak? I teraz sobie zobaczmy, tutaj mamy 40 i powiedzmy, że ja będę chciał, żeby to tylko tak trwało 10 sekund. Czyli w tym regionie tak za bardzo. I teraz powiedzmy, że tam gdzie jest takie... Dobra, to powiedzmy, że w tych regionach tak jest gdzieś tutaj, o. Bo to żeby tak nie trwało tak długo, przytnę sobie, kliknę sobie na z domu na urywek, eskę przycinam i to co chcę wyrzucić, to wyrzucam. Bingo. I tutaj teraz można powiedzieć, że trzeba sprawdzić gdzieś jak tutaj teraz tą ścieżkę audio połączyć z tym klipem.
W naszym
To się zawiesiło.
występują.
Dobra. I tylko tyle wam pokazałem tak mniej więcej, bo tamto było tam niepotrzebne. Usuwam sobie teraz, przycinam sobie tą ścieżkę dźwiękową. Może będzie potrzebna, więc ją przesuwam całkowicie w prawo, za kamerkę aż. Tego tam nie widzicie, ale za kamerkę przesunąłem tu aż. Przez kamerkę. I teraz tutaj przydałby się efekt dodać. Efekt podgłaśniania i efekt ściszania. Tutaj po lewej stronie nic nie majstruje, tylko tutaj. I teraz, żeby tutaj przy aucie trochę było tak fajnie to widoczne, to teraz klikam sobie w to okienko tutaj. Ja się załaduje, bo to lubi się tak przycinać na moim pececie. Się załadowało. I teraz tutaj musicie mieć ustawione tak samo jak ja tutaj, tutaj w tej zakładce tutaj. I teraz klikacie sobie tak jakbym powiedział wam, że klikacie sobie, jeżeli chcecie z efektem dodać, to klikacie sobie na przykład gdzieś tutaj dwa razy, żeby tak jak kropka się wam tutaj pokazała, albo po prostu sobie zjeżdżacie tutaj. Ja oczywiście zrobię sobie ten efekcik, czyli tutaj powiedzmy O, jest. Pokazała się kropka i teraz tutaj sobie z góry delikatnie zjadę w dół, żeby takie fajne paski mi się tutaj utworzyły. I teraz fajny efekt z tego powinien wyjść. Zamykam okienko i sprawdzam efekcik. Jest, jest, zjeżdża, zjeżdża. Zjechało i zniknęło. O ten efekcik mi chodziło. Jest git. I tutaj właśnie kończy się klip. Idziemy do kolejnego klipu. Zobaczymy, co tutaj teraz ja gadałem. Aha. I tutaj teraz się zająkałem trochę i ten klip jest niepotrzebny. Usuwam, zaznaczam, deletuję.
Tutaj sobie akurat ten filmik leci przebieg.
I teraz słuchajcie, ten montaż w tle, zatrzymałem go właśnie. I przesuwam sobie, słuchajcie, tutaj tak te slajdy, wszystkie te urywki. I tak widzę, że vlog będzie chyba podzielony na kilka części. Bo tutaj wam powiem, że to wychodzi poza linię czasową. Takich długich materiałów bym nie chciał tutaj tak wam tutaj wysyłać na kanał. Nie wiem, co tutaj to było. Aha, to był ten urywek, dobra, od prezentu, dobra, ten unboxing. Krótki unboxing, taki tam nagrałem, jest no, jest git. To jest kolejny krótki unboxing, to usunę sobie. Tutaj znowu, tak, nie. Dobra, to muszę mieć już. To już muszę mieć, to musi być to vloga. A trochę tych vlogów widzę, że ja tutaj będę miał, słuchajcie, i będę miał tutaj je ogarnięte. Tutaj mam kolejny klip. Spoko, niech jest. Tutaj kolejny klip i tak sobie jest ostatni, tak? Tak. To będą ostatnie klipy, czyli jak ja bym wam wrzucił, słuchajcie, teraz vlog, to on by trwał 30 minut. A jak zawsze ja nie chcę takich długich vlogów dawać i maksymalnie powiedzmy, że 12 minut, bo zobaczmy sobie na szybkiego jeszcze, co ja tutaj mam ogarnięte na kanale, ile ostatni vlog trwał, to ja wam powiem, że tak mniej więcej bym to chciał tak robić, czyli niech mi się tutaj załaduje mi się. Przeglądarkę, mamy przeglądarkę i teraz powiedzmy, to mogę wyłączyć, to też panel kanału powiedzmy. I teraz sobie wejdźmy sobie jeszcze raz w YouTube'a. Ok. Teraz sobie kliknijmy sobie tutaj twój kanał i sprawdźmy sobie tak naprawdę, ile ostatni vlog tutaj trwał minut. Jestem tego ciekawy, bo tego nie robiłem nigdy. Ok, muszę wejść w wideo. Najwyraźniej. Ostatni vlog trwał no około 10 minut. I fajnie byłoby go tutaj podzielić. A że dużo mówiłem w tym vlogu tutaj, to ja wam tam, słuchajcie, zobaczymy, może w tym kierunku się zatrzymam, gdzieś tutaj.
No, chyba gdzieś tu się zatrzymam. Tak, żeby chociaż tutaj coś się tak działało. Dobra, ja to zmontuję do końca i zobaczycie efekt już na odcinku, pewnie na vlogu. A ten właściwie materiał wlatuje, słuchajcie, pewnie po vlogu, więc no jakoś tak to pewnie to ogarnę. Więc to, jak widzicie, to nie jest tak w ogóle takie łatwe i widzę, że z jednego nagrania, kilkanastu nagraniów wyszło mi dwa odcinki, prawie dwa vlogi i teraz jeszcze trzeci nagrywam vlog, to więc no myślę, że te moje vlogi to jest jakby taki serial, tak mi się wydaje. <laughs>